Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfuckers, come on!
Dobra, tu już mamy wszystko do wywózki, wszystko posegregowane. Cyk, patrzcie tu, kurwa. Palarnie nawet mają. Teraz jeszcze zrobić porządeczek na banku. O, tutaj wszystko jak ma być, czyli kartoniki, drewienka, rozpałeczka. Węgla dzisiaj nie kupiliśmy. Wszystko jak ma być. Teraz mogą przychodzić. Oj. Lancia już prawie gotowa do składania, więc daliśmy tu. Cyk. Mamy bareczek. Oj. Tu jeszcze to burdello poogarniać. To tu zaraz poogarniamy. I będzie lala. Tu tą półę ogarnąć. Siłka jest. Przerwa w pracy.
I tak ci waga będzie stała.
Nie. Tak jest. O. O. Lancia. Jest dobrze. Dobra, żrymy. Co się udało, to się poukładało. Tu jeszcze nie robimy, bo tu silnik będzie składany od podnośnika. Tu już jest tak w miarę, powiedzmy. Ja to przynajmniej kompletnie. Ja, ja, ja cię. Ach. No już to nam powolutku wygląda. Fajnie. A tam Dragon Ball Z leci. Ci już tam trening nakurwiają. Tu, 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 tu. Kalia! <laughs> Ram, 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 ram. Tyle z robót tam. Zrobię w końcu trening. Biceps. Trzy serie. E, trzy ćwiczenia po trzy serie. Objętość średnia ruchów sześć do ośmiu i wyciskanie wersja klasyczna, ewentualnie jakiś lekki, pojedynczy monster. Lecimy.
No, to jak waży stówę. sześćset kilo.
Nie no, ja mega na cztery. Albo na pięć nawet.
Ojejku.
No dobrze sobie już pulkłem wcześniej.
Co?
Dobrze sobie pulkłem wcześniej.
Czekaj. O, ja też.
Nad, nad, nad głową tak opad radioaktywny.
Czekaj. Okej, dobra. Daj!
Daj, to był chiński, chiński sprzedawca jaj.
Daj!
Daj mnie to, motherfucker.
No, hop. Okej. Jak mi nie pójdzie, to przez to, że się zesrałeś. A jak?
Ja wolałem teraz niż nad głową, nie?
A jak pójdzie, to też przez to, że się zesrałeś. <laughs>
Na szczęście on jest taki, że zostaje z tyłu.
Pozostaje z tyłu. No. Powoli, hop. Czekaj. Okej. Zostaw, zostaw. Popatrz, co za kurwa! Co za suka!
Ciul!
Ale jebie tym twoim bąkiem, to przez to nie poszło. O, rozleniwiłem się.
Mi się wydaje, że od niebrania narkotyków ci się pamięć pogorszyła, wiesz?
I tak, jestem za czysty.
Bo ja na przykład już nie pamiętam nic z zeszłego roku.
Cia, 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 cia.